Dzień dobry widzowie, witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak zauważyliście po wstępie, w Los Santos są święta i możecie nawet zobaczyć tutaj po naszej rozgrywce i po całej naszej mapie, że jest śnieg, więc mam nadzieję, że taki klimat świąteczny na parę odcinków będzie wam pasował. I już skończyłem pić tą kawę, teraz wsiadam do fury, bo jest do załatwienia parę spraw dzisiaj. Trochę świątecznych, a trochę też takich spraw, które musimy załatwić. Jak dobrze wiecie, ta fura, którą teraz mamy, już z nami jest dosyć długo. Nie pamiętam od którego odcinka, no ale dosyć długo już z nami jest i czas by było kupić coś lepszego. Z racji takiej, że ta fura też już troszeczkę no nie wyrabia i trzeba było kupić sobie coś nowego. I mamy też trochę hajsu, więc można sobie coś nowego kupić. I jestem umówiony z typem, żeby oglądać furę. Na razie w tym odcinku jeszcze tej fury nie kupimy, bo jeszcze nie jestem zdecydowany na 100%, ale w przyszłym odcinku na pewno ta fura już się u nas pojawi, więc możecie w tym czasie wpisać w komentarzu, zatrzymać sobie i jaką furę obstawiacie. A ja już tu jadę, bo tu już niedaleko. Teraz też na drodze będzie mógł się ślizgać trochę nasz samochód, no bo nie mamy opon zimowych. Tutaj już parkuję tylko, żeby nie zahaczyć, więc patrzę się już tutaj w dół, w dół, w dół, no i już sami widzicie, jaka to jest fura. Mitsubishi Lancer. No i zobaczcie, jak ta fura ładnie wygląda. Z tego, co patrzyłem na ogłoszeniu, ma ona 100 tysięcy przebiegu, więc wydaje mi się, że jest to właśnie dobry przebieg. No i gość ją sprzedaje za 20 tysięcy dolarów. Dlatego wydaje mi się, że to jest bardzo dobra cena jak za taki samochód i 100 tysięcy przebiegu. Więc wydaje mi się, że jest to dosyć dobra cena. Jeszcze zobaczymy, czy jakieś wady tutaj są, no ale na ten pierwszy rzut oka żadnych wad nie ma, jeszcze silnik sobie poglądamy. No dobrze, no proszę pana, ja tam się z panem umawiałem na ogłoszeniu, więc za bardzo tutaj nie ma co teraz mówić. 20 tysięcy, pan mówił, że do negocjacji, więc na pewno sobie tutaj ponegocjujemy. Moją pierwszą ceną, jaką na pewno bym chciał dać, to było takie 19 tysięcy, 19,5, 19 200. Kurde, ciężko się z nim targuje, ale 19 200, 19 300 pasuje? Dobra, super. To tutaj podaję rękę, na ten moment 19 300 pasuje. Ja też panu mówiłem, że na razie, żeby pan mi ten samochód przytrzymał, więc na razie mamy jako tako dogadane ceny. Jak możecie też zauważyć, tutaj jest siedzenie po prawej stronie, a nie po lewej, tak jak w większości samochodów. No ładnie ten samochód wygląda.
Ogólnie ten samochód, sam ten model tego samochodu ma też bardzo dużo tuningów samych w sobie, więc wydaje mi się, że jakbyśmy zakupili tą furę, to moglibyśmy dosyć dobry tuning w niej zrobić i na pewno taki sobie byśmy zrobili. Więc wydaje mi się, proszę pana, że furka jest w dobrym stanie. Cena, którą dogadaliśmy, moim zdaniem też jest idealna jak za stan tego samochodu. Więc dogadane. Jeszcze do naszej starej furki musimy wsiąść, ale już niebawem, bo na pewno jakąś furkę nową będziemy musieli sobie kupić i prawdopodobnie będzie to Mitsubishi, bo ostatnio mam mega zajawę na to Mitsubishi. No i czemu by nie kupić sobie takiej furki? Z racji, że mamy teraz siano. Teraz jeszcze pojedziemy sobie do naszej wytwórni dziupli, czy jak to zwał, tak zwał, odwiedzić naszych pracowników, tak jak można ich też nazwać, i po prostu dać im wolne, odebrać przy okazji też siano i po prostu życzyć im wesołych świąt i tyle, dać im wolne, żeby mogli sobie też odpocząć w te dni świąteczne, a nie tylko pracowali. Dojeżdżam i zobaczmy, czy on tu będą. Na zewnątrz nigdzie ich nie ma, więc prawdopodobnie są w środku. O, nawet otwarte, więc już nawet nie muszę sprawdzać, czy są gdzieś na zewnątrz. Dzień doberek. Witam was. Dobra, weź tą pracę teraz przerwij, nie wiem, co teraz robisz. Dawno się w ogóle nie widzieliśmy, bo tak jak ci mówiłem, ja byłem na tym szkoleniu. No i dawno się nie widzieliśmy, w LS też śnieg spadł, jak zauważyłeś. I z racji takiej też, że śnieg spadł, zbliżają się za niedługo święta i to przychodzę do ciebie z taką zadowoloną informacją taką, która ciebie na pewno ucieszy. Po prostu chciałbym dać ci wolne przez ten najbliższy tydzień, możliwe, że 2, a nawet i 3. Zobaczymy, jak będzie czas wyglądał. Dam ci wolne. Na razie tak jesteśmy ustaleni na 2 tygodnie, najwyżej potem przeciągnę ci to wolne, ale chciałbym ci dać to po prostu wolne z racji takiej, że są święta, spędź sobie je z rodziną albo z kimś po prostu, z kim chcesz. Widzę, że się cieszy, więc to dobrze, o to nam chodziło. I tak, jest ten drugi gościu, bo dla niego też właśnie miałbym wolne. Przy okazji też przyjechałem tutaj odebrać siano, które nazbieraliście i też temu gościowi chciałem dać wolne. A no faktycznie, on przecież rozwozi. Zapomniałem, że on jakby po ośkach sprzedaje. A jak? Sprawdza się? To dobrze, że się sprawdza. Okej, to super. To przekaż mu, jak tu wróci, że dla niego też mam wolne i przekaż mu po prostu wszystko to, co ja ci powiedziałem. Mam nadzieję, że się cieszysz. Ja bez gadania idę tylko po ten hajs i dokończ tą robotę, co dokończałeś, zamknij cały lokal i 2 tygodnie wolnego sobie odpocznij, bo każdemu się przyda, nie tylko mi odpoczynek. Zobaczmy, ile oni tutaj siana zostawili. Tutaj w tym miejscu, jak zawsze, zostawione jest sianko. Przeliczę sobie szybciutko.
Okej. O kurde, 11 tysięcy dolarów. Nie było mnie zaledwie 2 tygodnie, a przez ten czas naklepali 11 tysięcy dolców. Dobra, oczywiście wpada na moje konto. Ej, to jeżeli 11 tysięcy zarabiamy w tak krótkim czasie, to naprawdę ten biznes jest tak opłacalny. Więc jeszcze raz, na razie życzę ci wesołych świąt. No i mam nadzieję, że spędzisz je miło z rodziną albo z kimś najbliższym. Kolejna rzecz załatwiona i nie mówiłem wam tego wcześniej, ale chciałbym się w sumie, widzowie, wyprowadzić już z tego hudu i chciałbym znaleźć sobie coś lepszego, nie mieszkać ciągle w tym samym hudzie, na którym całym mieszkaliśmy. Oczywiście on był fajny, ale chciałbym mieszkać w czymś lepszym i w czymś nowym. I na najbliższe parę odcinków będziemy mieszkać sobie na tym hudzie od Families, w tym mieszkanku, które nam dali i mam nadzieję, że tam sobie chwilę pomieszkamy, ale zanim to chciałbym pojechać sobie po choinki, bo chciałem zrobić taki prezent dla Families i przede wszystkim też dla hudu, w którym mieszkałem. Kupimy po prostu choinki i te choinki rozdamy je po prostu, damy jedną choinkę na hud, a drugą po prostu damy właśnie na to Families. I to będzie taki prezent, w sumie też taki trochę prezent pożegnalny dla tego hudu i dla tych ziomków, więc wydaje mi się, że będzie to taki fajny prezent, który zrobi im miło, będzie im miło po tym. Więc jedziemy jeszcze, musimy wynająć furkę, ale to też już z typkiem się umawiałem, więc wynajmiemy furę i ogarniemy szybciutko tę sprawę. Tu po lewej stronie już widzę właśnie tego gościa, ale w sumie takie to jest zwykły van, więc powinno się wszystko zmieścić. Parę choinek sobie kupimy. Dzień dobry, ja tutaj właśnie po wynajem tego samochodu na parę dni, chyba w sumie na jeden dzień, więc tutaj od razu daję panu 30 dolców, tak jak było napisane w ogłoszeniu i nie będę się rozgadywał po prostu. Dobra, dziękuję za kluczyki i będę wyjeżdżał po prostu tą furką. Przeparkuję sobie jeszcze tylko tą szybko furkę, żeby mieć pewność, że na pewno nikt mi jej nie zakosi. Zostawię sobie po prostu tą tutaj furkę. Chyba żadnego przypału nie będzie i wysiadam. Musimy dojechać aż tutaj, bo tutaj gościu sprzedaje te choinki, a z tego co widziałem, to jest taki trochę jedyny sklep, taki jedyny gość, który sprzedaje choinki właśnie już z ogarniętymi ozdobami i innymi rzeczami, dlatego takie chciałem od razu, bo też bawić się w ozdobianie choinek, no nie chciałem to robić. Więc trzeba zawijać. Trochę drogi mamy, więc trochę nam to też zajmie, więc bez przedłużania gadania lecę po te choineczki, bo trochę drogi mamy, a zanim tam dojedziemy, zanim wrócimy, to też troszeczkę minie czasu, więc jedziemy po choinki. To chyba gdzieś tutaj było, chyba tutaj jakoś tak na dole, ale no przecież tu żadnego zjazdu nie ma. W sumie mogę tutaj zjechać, bo mam dosyć takie <clears throat> Opony z łańcuchami, żeby zjeżdżać. Ale tutaj w takim miejscu by tutaj to było, nie wydaje mi się. Okej, chyba coś tutaj jest, ale w takim miejscu dosyć dziwne. No ale jak jest coś, to parkujemy. Chyba o to chodziło, no bo choinki są. Widzę, że jakiś młodziaczek sobie tutaj sprzedaje choinki, więc no cześć. Choinki widziałem na internecie, że sprzedajesz, więc w sumie bym sobie parę kupił. Widzę, że idealnie już są ozdobione, nawet prezenty są, nawet grają te choinki. Pewnie tego nie słyszycie, ale no serio mówię wam, że grają te choinki. Muzyczkę świąteczną. Ja bym sobie wziął właśnie dwie choinki. To jaka jest cena takiej jednej choinki? 80 dolców za choinkę, no troszkę dużo jak za choinkę, ale jest ona cała ozdobiona, więc wydaje mi się, że jest to uczciwa cena. Dlatego ja bym sobie wziął dwie choinki, to będzie 160 dolców. Więc proszę bardzo, masz tutaj i dwie sobie zabiorę. Mam nadzieję, że powinny się zmieścić do naszego samochodu. Dobra, jest. Okej, mamy dwie choineczki, jakoś się zmieściły z tego, co widzę. To dziękuję jeszcze raz za te choinki i życzę właśnie wesołych świąt. Niech interes się kręci, mam nadzieję, że ktoś jeszcze kupi. Dobra, pozamykane. No chyba nie wystają choinki tutaj, na mnie wchodzą po prostu na siedzenie, więc powinno być git. W sumie zanim jeszcze pojedziemy, to chciałem wam powiedzieć, że pod koniec odcineczka, tak już pod koniec, jak już wszystko pozałatwiamy, chciałbym podjechać sobie zakupić dziarkę, w sumie zrobić bardziej niż zakupić, bo dziar ostatnio nie robiliśmy, a chciałbym sobie zrobić taką dziarę jakąś większą na ręce. Ale na razie lecimy oddać te choinki, bo przydałoby się już je każdemu rozdać. Kurde, zasłonięte. Ja pierdzielę, tak ja mam teraz przejechać od drugiej strony, Jezuniu. Mam nadzieję, że ziomeczki na chudzie będą, bo fajnie by było, jakby byli, żebym jeszcze mógł sobie właśnie z nimi pogadać. Kurde, tak trochę słabo tutaj wjeżdżać. I witam was, mordeczki, witam. Siema, nie wszystkich was tutaj znam, bo też nie miałem okazji wszystkich was poznać. Siema, siema. Nie miałem okazji was wszystkich poznać, szkoda troszeczkę, ale przyjechałem tutaj z jedną dosyć fajną informacją, ale też smutną, więc zacznijmy od tej smutnej, żeby załagodzić tą smutną, tą wesołą. Wyprowadzam się po prostu stąd. Nie wiem, czy mnie dobrze wspominałeś, czy źle. Wyprowadzam się stąd po prostu, bo chciałbym coś nowego sobie iść, na coś nowego mieszkać. No i wyprowadzam się, ale mam dla was prezent taki świąteczny. Mam nadzieję, że urozmaici on właściwie wasz klimat świąt w tym chudzie i mam nadzieję, że będziecie mnie też pamiętać przez to, więc niech ktoś mi pomoże tylko wyciągnąć. Dobra, jeszcze tutaj. No i pyk. Macie choineczkę na środku waszego chudu. Kiedyś też w troszeczkę mojego, ale No macie tu choinkę. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki prezencik ode mnie, żeby trochę poczuć ten klimat świąt też dla was, żebyście też poczuli to, że święta są. No i okej, kolejny dobry, można powiedzieć, uczynek, taki prezent dla moich ziomali z hoodu. Koniec historii z hoodem. Trzeba iść na coś lepszego, mamy więcej hajsu, więc nie możemy stać cały czas w tym samym miejscu, tylko musimy się rozwijać. Kolejną choinką lecimy do Families i tam już będziemy musieli zostawić choinkę i tam w sumie już się osiedlimy, bo tam będziemy mieszkać na najbliższe kolejne parę, wydaje mi się, odcinków. <laughs> Patrzcie to, jakie bałwany ktoś zrobił, ale fajne. Kurde, fajny klimat tutaj. Jo, na Families zrobili takie lampki świąteczne, serio? Ale fajnie. To właśnie chyba zostawimy choinkę u nich tutaj w środku, no bo nie ma za bardzo gdzie dać, bo ośka jest duża, a nie ma gdzie dać tej jednej choinki, więc wydaje mi się, że tutaj będzie idealnie. Nie było otwarte, ale ja klucze zapasowe mam do tego miejsca i sobie otworzyłem, ale chyba za bardzo tutaj nikogo nie ma. Trochę smutno, że nikogo nie ma, bo chciałem życzyć też przede wszystkim wesołych świąt wszystkim. Trudno, nie ma ich, to nie ma. Będę musiał gdzieś zostawić tą choinkę i chciałem, żeby ona była w jakimś takim miejscu na widoku, gdzieś tutaj, także jak od razu się wchodzi, to ta choinka jest i chyba ją w sobie postawimy na przykład tutaj. Co o tym sądzicie? Dobra, dobra i stoi. Udało mi się jakoś ją tutaj wnieść. Trochę miejsca zajmuje, ale super. O to chodziło nam. Choinka zostawiona. Dobra, no to koniec tutaj w tym miejscu. Na tyle by było. Choinka zostawiona, wszystkie choineczki zostawione. No i to by było na tyle. Bierzemy jeszcze tylko tą furę. Już do końca odcinka wydaje mi się, że tą furką będziemy jeździć, bo nie opłaca mi się już specjalnie po tamtą furkę jeździć. Już sobie na spokojnie ją odbiorę potem. A teraz lecę tylko jeszcze się wprowadzić tam do naszego mieszkanka. Trochę tam ubranek jakiś mam, ale wziąłem sobie taką malutką torbę. Już wam tego nie pokazywałem, ale wziąłem sobie malutką torbę, więc po prostu ją tylko tam sobie dam. Jakieś najpotrzebniejsze rzeczy w tej torebce mam. To chyba było tutaj, bo pamiętam, że miałem właśnie drzwi z lewej strony, tak tu się wchodziło. Chyba tutaj, no okej, no to zostawiamy. No i to by było na tyle, zostawiamy, choinka zostawiona, prezent taki świąteczny dla nich też mam, zostawiłem, czyli tą właśnie choinkę. I teraz lecę jeszcze zrobić sobie tą dziarę, bo na to cały odcinek czekałem i chciałbym sobie jeszcze dzisiaj w tym odcinku to zrobić i w sumie odcinek zakończymy właśnie tą dziarką. Więc udaje się, tu chyba nawet niedaleko gdzieś jest to studio tatuaży, więc udaje się i lecimy zrobić sobie dziareczkę. No i nie umiałem znaleźć żadnego salonu tatuażu, więc zdecydowałem się na ten w mieście, bo jest to jedyny salon tatuażu, który znam taki na pamięć. Dlatego jego sobie wybrałem. Może być dosyć drogo, bo jest to jednak w mieście, ale wydaje mi się, że jednak ceny nie będą jakieś wygórowane. Dzień dobry, otwarte. No i co, ja tutaj po tatuaż widzę, że tutaj katalog jest, to ja sobie parę albo nie, jeden, przepraszam, bo myliło mi się, jeden tatuaż sobie wybiorę. Od razu mówię, że będziemy robić tatuaż na ręce taki wielki, dlatego sobie go wybieram. No i zobaczmy. Okej, widzę, że pan już tu przygotowuje nasz fotel. Ja też już gotowe wybrałem sobie, dlatego nic, tylko idę się jeszcze tutaj przebrać. Nie wiem, czy tył jest tutaj otwarty. Jest otwarty, więc mogę się tutaj przebrać. Przebieram się i lecimy robić tatuaż. Okej, przebrani. Też jak możecie zauważyć, na moją fryzurkę, bo jest ona inna niż ostatnio. I jest to spowodowane tym, że po prostu na tym szkoleniu byliśmy już długi czas. Okej, przebrani, ściągnięty cały strój. No i dziarka panu pokazana chyba na lewej, na prawej, chyba na prawej ręce będzie robiona, więc niech pan zabiera się do roboty. Gotowe? Okej, dobra, no to zobaczcie teraz tą dziarkę. Patrzcie, na prawej ręce zrobiliśmy sobie takiego smoka. Jest to taka fajna dziarka. Jak pierwszy raz ją zobaczyłem, od razu mi się spodobała, dlatego właśnie ją zrobiłem. Taki smok ładny bardzo jest. Możecie oceniać, możecie napisać w komentarzu, czy dziarka podoba się. Ja panu tutaj płacę 200 dolców, tak jak było umówione. Proszę bardzo. No i w sumie na tym bym, widzowie, zakończył ten odcinek. Mam nadzieję, że podoba wam się taki klimat świąt. Dzisiaj taki odcinek z luzem, bez żadnego napięcia, po prostu zwykły, luźny odcinek, tak żeby pozałatwiać parę spraw i żeby też po prostu tego luzu w tej serii było. Dlatego dziękuję wam za oglądanie, stawcie lajka, suba i w sumie mogę wam już pożyczyć wesołych świąt, bo za niedługo są te święta, a nie wiem, czy będziemy się przed świętami widzieć. Czy jeszcze jakiś odcinek przed świętami będzie? Chyba nie, a może? Nie wiem. Ale raczej nie, więc dzięki wam jeszcze raz za oglądanie i widzimy się po prostu już w kolejnych odcinkach. Już chyba po świętach odcinki normalnie będą się pojawiać. Dlatego dzięki i nara.